Hej.
Kopę lat, stara!
No kopę lat.
Słuchaj, jaką?
Jebany hipokryto.
Jaką? Wymień jedną.
A czy ty jesteś
Aniusia, Aniusia, no chyba trzeba się spotkać, co?
No, na jakiś.
Ze stream snajpował. Ktoś mnie bezczelnie ze stream snajpował. Ali, jakie relacje z Julką? Ja z Julką już nie jestem od roku, stary. Ja pierdolę. Takie pytanie w ogóle pada.
Yes.
Hej, Nina!
Hej.
Kopę lat, stara!
No kopę lat.
Słuchaj, wróciłem na TikToka, powiem ci, i jest ciekawie, jest ciekawie.
No a czemu cię nie było?
A wiesz, dużo spraw miałem na głowie, że tak powiem, i po prostu musiałem chwilę zrobić przerwy, ale wróciłem z podwojoną siłą. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej.
No mam nadzieję, że dobrze.
Będzie szło, ja myślę, że tak. Mam dla ciebie smutne wieści.
Ale ty... Jakie?
Daniel Dax Szwaba.
To?
Mówi ci to coś?
Daniel?
Dax szef.
No.
No ci powiem, nie wiem czy wiesz, ale jego już nie ma z nami.
Trudno.
Kurwa, nie obchodzi cię to? Tyle was łączyło, tyle was łączyło, a teraz trudno mówisz?
No było, minęło. Życie się toczy dalej.
Tak szybko o nim zapomniałaś?
No.
No to teraz wiesz, skoro o nim już zapomniałaś, teraz jestem ja. Chodź, ja ci pokażę.
Chodź.
Chodź.
No, mam nadzieję, że ty jesteś dżentelmenem.
Ja jestem dżentelmenem w chuj.
No ja wiem, widzę.
Tylko w środę bym ci nieraz jebnął. Ale tak to jestem dżentelmenem.
Okej, a ty, tylko ty wracasz na TikToka, czy Bolo też?
Nie, nie, niestety jest rozłam ekipy, zostałem tylko ja znowu.
Czemu jest rozłam?
Co?
Czemu rozłam? Pokłóciliście się?
Rozłam jest, rozłam. Wszyscy polegli. Zostałem tylko ja i planuję otworzyć nową ekipę. Nową ekipę będę robił, że tak powiem, jak to się nazywa, rekrutację. Rekrutacja będzie robiona i zobaczymy. I zobaczymy, jak to pójdzie.
Boże, ciekawe kto będzie przyjęty, to zgłaszać się.
No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie pomyślnie.
Będzie git.
Nie. A powiedz mi, Ninka,
Nie, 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 już nie pytaj. <laughs> Nie, proszę, przemilcz to.
a co tam porobiałaś, jak mnie nie było?
Ja siedziałam na TikToku.
Okej. I co, jakieś ciekawe osoby?
No. Ci powiem, będzie ci ciężko.
Ciężko będzie? Nie ma nikogo ciekawego.
Tak, będzie ci ciężko.
Czemu?
No nie wiem, no to są jacyś tam ludzie, ale no ciężko będzie znaleźć takich, wiesz.
Ale to już nie jest to samo, co kiedyś. Ja pamiętam, znajdowałem więcej wykrętów. Nie ma tych wykrętów, co kiedyś. Ja nie wiem, co się stało z tym TikTokiem, ale naprawdę, gdzie są ci wszyscy ludzie, co kurwa kiedyś?
Nie ma.
TikTok się skończył.
Nie ma.
TikTok się skończył. Niestety, muszę to powiedzieć. Głośno i wyraźnie.
To już jest finish.
Co?
To już jest koniec. Nie ma nic. Zostaliśmy my.
Dobra, słuchaj Ninka, ja lecę dalej. Miło było porozmawiać, miło było cię zobaczyć.
Okej.
Lecę do swojej pierwszej dziewczyny.
<laughs> Dobra,
Cześć.
Czy nie?
Hej, Haniusia! Cześć! Jak tam malenia?
Fajnie, stęskniłam się za tobą.
Ja za tobą też, kurwa, stara, ile my się nie widzieli!
No, co tam słychać?
No wiesz, no leci powolutku, powolutku leci i ciągle coś tam se na backstage, że tak powiem, robimy. <laughs> No, troszkę przestaliśmy streamować na TikToku, wracamy po dłuższej przerwie. I co? <laughs>
Będziesz streamował już teraz codziennie?
Czy codziennie? Nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiem, czy wiesz, ale Daksik, ten ode mnie chłopaczek.
Mhm.
Jutro będzie się bił.
No, wiem, bo ja z nim miałam pojedynek.
O, ale on się będzie bił, wiesz, na pięści.
Wiem, właśnie mówiłam tomu, że wow.
No, no.
Że jestem pod wrażeniem i będę jego cheerleaderką.
Będziesz liderką?
Mhm.
Świetnie, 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 świetnie. Robimy biteweczkę?
No, a powiedz mi, ty będziesz teraz w przyszłym tygodniu w Warszawie, czy gdzie będziesz?
Prawdopodobnie tak.
Aha, no to niedobrze.
Dlaczego?
Bo akurat będę w twoim mieście rodzinnym, ale w przyszłym tygodniu.
A to w przyszłym tygodniu ja będę w Gorzowie.
No, będę 29, 30.
Aniusia, Aniusia, o chyba trzeba się spotkać, co?
No, na jakiejś kizimi.
A ja, je. A co tam będziesz porabiała?
No, ja tam robię zdjęcia temu, bo tam ja mam klientkę, ja jestem ogólnie też fotografem, ja tam po prostu zdjęcia robię takiej jednej klientce mojej, wiesz?
A, no, czaję bazę.
No, stąd też znam twojego kolegę.
A no wiem, którego, wiem, pisaliśmy o tym.
Tak? <laughs> Ja go też bardzo lubię.
Je. No a ogólnie to co, odnoszę wrażenie, że na TikToku trochę kurwa się nudno zrobiło. Nie ma już dymów, nie ma dymów, nie ma dymów. Jest ciężko, nie ma wykrętów.
To zależy. To, takich jakby to może i nie ma, ale ogólnie jest i dużo innych, po prostu z innego targetu.
No. No zobaczymy, zobaczymy.
Bo wy robicie bardziej target młodych, nie?
Ja dzisiaj pierwszy dzień.
Tak mi się wydaje.
Co, jeszcze raz?
Mówię, że wy macie bardziej taki młody target.
Ciężko powiedzieć, nie mam pojęcia. Nie znam się tak szczerze na tym. Ale no dzisiaj na pewno będę troszkę zwiedzał TikToka, ale no na razie nie wiem, ile tu już jestem. Jakoś z pół godziny. No i kurwa.
I co, nic ciekawego nie ma?
No, tak jest, jest jak jest, jest jak jest.
A nie chciało ci się iść dzisiaj na imprezę żadną?
Czy mi się nie chciało iść na imprezę? Nie, bo ja jutro rano wstaję, bo ja muszę na galę jechać, nie?
Aha, a o której musisz wstawać?
O kurwa, ja nie wiem, chyba 7 rano wyjeżdżam.
Okej, no to bez sensu, no faktycznie.
No, bez sensu na imprezę, no bo kurwa długa droga, ja tam 6 godzin chyba będę jechał. No ogólnie.
Zlutowana dzięki, a ty też będziesz walczył, słyszałam.
Ja?
Mhm.
Nie, ja odmówiłem wszystko, co miałem.
Czemu?
Ja wiesz, to nie dla mnie, to nie dla mnie.
No dla mnie tak
Oj, poczekaj, bo... Aj, no i lik. No kurwa, kto do mnie dzwoni?
i wysyłać prezenty, bo opierdzielacie się.
Dobra, poczekaj. Ktoś zlikował sobie numer. Kto mówi? Halo, kto mówi? O, to masz po telefonie masz. Halo. Oj. Dzwońcie na ten numer. To jest jakiś...
Możecie dzwonić na ten numer, bo ja nie wiem, kto to jest. Spytajcie się, co to za numer, bo ja nie wiem, co to było. Nie, znaczy nie mówię, żeby, wiadomo, nie namawiam, ale ten numer do mnie dzwonił. Ten numer do mnie dzwonił, ja nie wiem, co to za numer.
Konka! Dzięki, dzięki Konka, dziękuję bardzo. Dawać, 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 Dawid, dzięki Dawid.
Jakiś numer do mnie dzwonił, nie mam pojęcia.
Konka, dzięki Dawid.
Nie mam pojęcia, co to za numer, możecie się spytać, zadzwonić.
Dawid, dzięki, dzięki Dawid. Dziękuję Konka. No dawać jeszcze, bo i tak przegrywamy. Jeszcze, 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 jeszcze. Potrzebujemy więcej tutaj monetek. Dawid, dzięki. Dawid, dzięki.
Je, monetki, monetki. <laughs>
Dawać monety, dawać. Dawid, dzięki. Dawid, dzięki.
Jest jak jest. Dziękuję za czapeczkę, dziękuję, Dzięki za jebaną czapę, tej.
Kurde, uwaga, bo też ktoś wysłał monetę.
Dzięki za czapę.
Ja pinkole, 30 sekund.
Za jebaną w dupę, kurwa, czapkę.
Ej, nie możemy tego przegrać. Słuchajcie, nie możemy. Dawać jak najwięcej.
Test na IQ? Już za późno, już za późno.
20 sekund. Czy rękawice dać? Nie wiem. A kto będzie snajpił? Słuchajcie, musimy snajpera mieć. 15 sekund mamy rękawice od Moni. Dawać pączki. Nie czekać do ostatnich sekund, bo później się nie wyrabiacie. 10 sekund do końca. Monia, dzięki Monia. Konka, dzięki. 5 sekund jeszcze. Dawać, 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 dawać. 100 punktów jeszcze. Ej, pierdolę.
No i ciul, i ciul. Nie było snajpera.
No, pierdolę, ale chujowo.
Wygrałem, wygrałem. Yeah!
Ale chujowo, że to przegraliśmy. Słuchajcie, nie może to się w ogóle powtarzać.
Dobra, Haniusia, ja spadam, super było pogadać.
Na razie, dzięki.
Trzymaj się, pa. Czarny Polak, Czarny Polak. Mój kolega. Nie, no odrzucił. Czarny Polak, weź przyjmij. To jest mój ziomek. Czarny Polak to jest mój brat. My jesteśmy tacy sami. Czarny Polak, no. Ja jestem, to jest Czarny Polak, ja jestem Biały Polak. Zmieniam nick od dzisiaj, nie jestem już Ali5cali. Czarny Polak przyjmij. Odrzuca. My go spotkaliśmy w ogóle. Był do nas agresywny chyba. Ja będę napierdalał do niego. Biała z 5 cali. Dobra, Czarny Polak nie chce z nami gadać. Chuj, chujowo. To tam Marcel odpierdala, ty. A właśnie, a co z Daxem? Napiszę do niego. Napiszę do Daxa, co tam u niego. Co tam u... <coughs> No jebać, kurwa, nie ma wykrętów na tym TikToku. Weźcie, znajdźcie mi jakiegoś żula jebanego. Ja chcę z jakimś żulem pogadać. Czy będzie Bolo? Nie wiem. Raczej nie. Kurwa, jakby żula mi jakiegoś znaleźli czy coś. Zajebiście by było. No ale niestety, niestety nie można mieć wszystkiego. Jest ciężko, jest ciężko, jest ciężko. A ja wiła, ła, wiła. Od dzisiaj nie jesteśmy już grypsującymi. Wyjebane mamy. Zaczęliśmy jako gity z TikToka. Od dzisiaj chodzę zaraz na OLX-a, kupuję mundur policjanta i zostajemy policjantami. Mam wypierdolone, mówię to z całkowitą świadomością. Mówię to z całkowitą świadomością i zapraszam was, kurewki. Tylko mnie dotknijcie. Idę na policję. Dotknijcie mnie, kurwy. Policjantki z TikToka, dokładnie. Dotknij mnie, kurwo, tylko mnie dotknij. Pierwsze co? Idę na policję. Wypierdolę cię z dupy. Od dzisiaj będziemy zgłaszać wszystko. Wszystko. Coś tam się nie podoba? Zgłaszamy na policję. Mam wypierdolone. Nowy sezon. Nowy sezon. Mam dosyć tego. Wszystko się poszło pierdolić. Nie ma ludzi. Wiesz, co jest za to chuj do dupy? No ale to chuj do dupy jest w kryminale, a ja do kryminału się nie pakuję.
No, ja do kryminału jako policjant się nie zapakuję. No nic, no. Jest na tym zajebanym TikToku jak jest. Do meritum. Dodaj mnie, blondyneczka. Dodaj mnie, blondyneczka. Patrz na to. W końcu ten nie wytrzyma. Ja się znam na tym. W końcu nie wytrzyma. Każdy ma swoje granice. Patrz to. Każdy ma swoje granice, to jest taka walka. No chuj, ja przegrałem tą walkę. No niestety, niestety zostaliśmy sami i są tego efekty. Niestety, ale naszej trójcy już nigdy nie zobaczycie. Zostałem ja, no to RP. No będzie trzeba niestety na RP iść. Będzie trzeba się łapać już czego można. Będziemy musieli na roleplayu pokazać. Ale ja mam pomysł w ogóle na RP dobry, nie? Ja na RP to myślę, że będzie rozpierdol. No i nastał czas RP, sad? Nie, no jak będzie Dags, to będziemy robić TikToki, tylko że ja muszę konta ogarnąć, bo no zobaczcie, te konto jest rozpierdolone w ogóle moje. Te konto jest jakieś kurwa dziwne, bo mi nikogo nie wynajduje. Wyjebali nam wszystkie te kurwa konta jakby fejkowe i muszę nowe zakładać. No jak widać, no ciężko jest. Ciężko jest dzisiaj na TikToku. Właśnie, jak napisałeś, nic na siłę też nie można robić. Ale spokojnie, TikTok na pewno wróci, no tylko jak widać jest tutaj ciulówka, nikogo nie wynajduje. No ale może jeszcze kogoś znajdziemy. Jeszcze jakąś jedną rozmowę zrobimy. Jakąś jedną rozmówkę wypadałoby jeszcze zrobić. Zalotka? Do zalotki idziemy? Do zaloty jeszcze? Możemy do zaloty iść. Dobra, ostatni raz do zaloty idziemy.
Ej, dobra, będą dymy może jak przyjmie.
O kurwa, kogo widzę?
Siemano, kopelat.
No kupę lat, kurwa.
Jak tam?
A dobrze. Gdzie masz swojego pomagiera Dagsa?
Słuchaj. Na ważeniu jest.
Na czemu nie jesteś z nim?
No bo ja będę jutro.
No a ty, a właśnie.
Ej, dobra, Ali, mam do ciebie prośbę teraz.
Bo mi tu piszą, że dziewczyna, bo ty mi mówiłeś, że ty na chatę chcesz mi wjechać i że jedziesz do mnie mnie połamać i do teraz nie dojechałeś.
Ej, dobra, Daniel, poczekaj, poczekaj, ja chcę coś sprawdzić. Daniel, poczekaj. Ali, teraz na spokojnie. Masz dużo ludzi i mam takie małe marzenie od ciebie, żebyś mi je spełnił. Niech wejdą do mnie na live'a i niech mnie zgłoszą. Chcę zobaczyć, czy to się szybko uda twoim ludziom. Dawaj. No dawaj, prosta prośba.
Znaczy, no jasne, ale po co?
Prosta prośba. No prosta prośba. Proste zadanie. Dasz radę je wykonać?
A ty, on chciał ci wjechać na chatę?
No tak, chcieli wjechać mi na chatę, ty i on.
Ja?
No tak, no z nim się umówiłeś, żeby mi wjechać na chatę. Dobra, to co, dacie radę czy nie?
No jest przejebany.
No Ali, dacie radę czy nie zgłosić te konto?
A spierdalaj, kurwa, spierdalaj.
Chcę zgłoszenie, kurwa.
Ale co ja mam ci, ale ty, kurwa, chuj ci w dupę, kurwa, ty.
Zgłaszaj te konto, kurwa, boisz się?
Nie będę ci nic zgłaszał, kurwa, po co się, po co się?
Boisz się, boisz się, obsrany jesteś.
Ja, kurwa, weź kurwa, bierz mi tu Dagsa, kurwa, i przyjeżdżajcie w końcu jak chcieliście.
Słuchaj,
Chciałeś przyjechać, kurwa, z Dagsem mnie połamać, to teraz cię, kurwa, nie widzę.
Chcesz tego?
Ej, dobra, to co?
No chcę tego, kurwa, no czekam cały czas i chuj.
Ej, Ali ma taką silną społeczność, dawajcie, potraficie zgłosić konto, no dawajcie, no.
Jestem w stanie cię zniszczyć.
Tacy silni jesteście.
Jestem w stanie cię zniszczyć. Tyle powiem.
Ja wiem, ja to
No to dawaj, zgłaszaj tu konto,
Nie
słyszałem miesiąc temu,
no czekam.
będę za bardzo się rozkliwiał na tym.
kurwa, Ali. Ja to słyszałem miesiąc temu.
Tak. Ale na razie jestem zapracowany.
No i chuj w dupę, kurwa.
Na razie jestem zapracowany. Powpierdol, zgłoś się, kurwa, jak będę miał wolny czas.
Ale co, zapracowany jesteś lizaniem dupy Dagsa, czy co?
No. Dobrze. Chłopczyku, czyli wolisz tak inaczej. Frajerzyno jebana. Frajerzyno jebana.
No słucham, kurwi szczole jebany, no.
Tak, dobrze usłyszałeś. Frajerzyno pierdolona. Jeszcze taki kurwa tekst jeden. I twoje życzonko się kurwa pełni. Się kurwa pełni.
Zajebiście, ale mam nadzieję, że jak przyjedziesz, to będziesz też
Ale ty teraz mówisz o moim
Słuchaj, frajerzyno.
tak...
życzeniu, o zgłoszeniu konta, czy mówisz...
Słuchaj mnie, frajerzyno.
Zamknij pizdę, jak do mnie mówisz, kurwa.
Słuchaj mnie, frajerzyno.
Mam nadzieję, że jak przyjedziesz, tak samo będziesz,
Ej, ale
Musisz do
kurwa,
on mówi o moim
pana
na żarty, jak ty teraz.
życzeniu, czy o twoim?
Aliego zwracać się z pierdolonym szacunkiem. Musisz się zwracać z pierdolonym
Ej, dobra, to ty
No ja tobie mogę
szacunkiem.
spełniasz moje życzenie teraz, czy
napluć ewentualnie w ryj, kurwa,
Bo ja jestem twoim panem.
jego?
gościu.
Jestem twoim panem.
Ty jesteś jebaną,
Spełniasz moje
Jestem panem.
kurwa, lizi dupą, kurwa, Dagsa.
życzenie, czy jego?
Założymy ci kurwo obrożę od BDSM. Założymy ci kulkę. Będziesz kurwo chodził mi po pokoju.
No i ci w dupę ją, kurwa, wsadzę.
Będziesz chodził mi po pokoju i kurwa szczekał.
Mhm.
Przynosił mi kurwa nieraz jedzenie.
Tak, no.
Będziesz kurwo moim psem.
No, będziesz leżał na ziemi, będę cię, kurwa, szczekał. Przynieś mi to, przynieś mi tamto, kurwa.
Tak, tak, będziesz szczekał.
Ej, dobra, Ali, bo wy sobie gracie w tą
Będziesz szczekał, będziesz robić to, co potrafisz
Ja wiem, że
gierkę, a
najlepiej, czyli szczekać.
to są trzy pajace, kurwa, i z tymi trzema pajacami mam wojnę od chuj czasu i chuj im na pizdę.
spełnisz te... Ej, dobra, Ali, bo kłócisz się z moim kolegą, spełnisz moje życzenie, czy nie?
A może ci jebnąć.
No proszę. Dawaj, spełnij moje
A może ci jebnąć.
Było smutno, że go, kurwa, nie wzięli na walkę, tylko Dagsa, kurwa, i go dupa piecze.
życzenie.
Tak, no <laughs> właśnie, ty kur... tu mnie masz, tu mnie masz. Boli mnie to, że kur... mnie nie chcieli, tylko Dagsa wzięli. Pierdolę.
No kurwa, nie?
Ja jebie. Kurwa, tak mu tego zazdroszczę.
Jesteś, kurwa, napizdany,
Jebany Dags dostał walkę, kurwa, ja nie dostałem, no.
najebany na panelu wchodziłeś, kurwa, żeby tylko ktoś cię zauważył, kurwa.
No tak, no kurwa, tu mnie masz, kurwa. Ja tam na panel wchodziłem właśnie, żeby mnie zauważyli, żeby a nuż dostać walkę.
No oczywiście, że tak, przecież to było widać, kurwa.
No tak, no ja wiem, no kurwa, no przejebana to jest sprawa. Wstyd mi teraz jest, że mnie kurwa odkryłeś.
Zrobiłeś z siebie, kurwa, zwykłego menela na panelu i nic więcej.
No, odkryłeś mnie, masz rację, no kurwa, no co ci mogę powiedzieć, no masz całkowitą rację. Ty, gwoździe o głowy. Przeproś mnie. Jednak powinieneś mnie przeprosić.
Ty przeproś, kurwa, siebie za to, jak się zachowujesz, kurwa. Jakim jesteś, kurwa, lizi dupem pierdolonym.
Przeproś mnie.
I za to ogólnie ja ci zadałem pytanie wcześniej.
Przeproś mnie.
Czy jak przyjedziesz do mnie w końcu...
Ej, dobra, on cię przeprosi, jak spełnisz moje życzenie i Chciałbym dostać bana.
Zamknij dupę, kurwa, z tobą nie gadam, gadam z nim.
Tam zamknij dupę, spełnij moje życzenie i on cię spełni moje życzenie, kurwa, i on ciebie przeprosi.
Zamknij dupę, powiedziałem, z nim gadam, z nim gadam. Spełnij moje życzenie najpierw i zamknij pizdę.
Proste, kurwa, zadanie.
Spełnij moje życzenie i zamknij pysk.
Proste, kurwa, masz zadanie, więc je wykonaj i on cię przeprosi. Ciężko ci to jest wykonać?
Ty, a ty kurwa te tatuaże, te kurwa skrzydła to w kryminale robiłeś, czy gdzie kurwa ty?
Ciężko?
Lamusie jebany.
Tak, kryminale.
Nie, robiłem kurwa w tym, w piwnicy kurwa.
A na chuj se kurwa brewkę kurwa ty? Groźny bad boy kurwa chciałeś być, czy co?
A na chuj ty se doklejasz kurwa brodę, ty kurwa jebany pajacu pierdolony, bo ci kurwa nie rośnie.
Brewkę kurwa se chciałeś jebana kurwa frajerko pierdolona i co, masz być groźna teraz, czy co?
Na jajach też se kurwa doklejasz kurwa pajacu? Na jajach też sobie doklejasz czy kurwa nie?
O co chodzi? O co z tobą biega? O co z tobą biega, powiedz mi.
Na jajach se doklejasz?
Lamusie pierdolony.
A powiedz mi kurwa jedną kwestię.
A się nie pluj, się nie pluj, kurwa, się nie pluj.
Ale powiedz mi, zamknij Czy jesteś dumny z tego, czy jesteś dumny z tego, że wybiłeś się na obrażaniu kurwa dziewczyn?
Pizdę to ty masz ty. Obrażaniu dziewczyn? W jaki sposób obrażałem dziewczyny? O kolejny kurwa.
A ty doskonale wiesz kurwa i Dagas to samo wie.
Gadka z Prime'u, gadka z Prime'u, ja pierdolę.
Nie gadka z Prime'u kurwa, od zawsze tak było.
Ja pierdolę. W jaki sposób? W jaki sposób? Bo się zaczyna znowu ten sam temat. W jaki sposób? Wymień mi dziewczynę jakąś, którą zwyzywałem.
Kurwa. Ty jesteś jebnie, nie wiesz co ty robisz, kurwa, to nie ćpaj tyle.
Dobra, jedną dziewczynę, która ma do mnie żal, że ją zwyzywałem, czy w ogóle, czy jakąkolwiek zwyzywałem.
Ja was kurwa nie oglądam.
Monika, odpalaj live'a, to se pogadasz.
Czy dla ciebie żartobliwe jest pytanie, jaką masz cipkę, to jest wyzwisko, tak?
No to jest chamskie kurwa zapytanie, no.
Ale czy to jest wyzwisko?
Wyzwisko nie.
To zamknij pysk, kurwa, i nie gadaj tak, no. To zamknij mordę, kurwa, to na chuj tak pierdolisz.
Ale ty podałeś mi kurwa jeden przykład, ty jebany błaźnie w brodzie kurwa.
To zamknij mordę, to zamknij ryj, kurwa, idioto cymbale, bo sam się skwitowałeś.
Jeden przykład mi podałeś. A ty niejednokrotnie kurwa cisnąłeś laski, nie pierdol mi, że nie kurwa jebany hipokryto.
No tak, jaką? Jaką? Wymień jedną.
A czy ty jesteś jebnięty, że ja myślisz, że ja znam wszystkich kurwa ksywy?
No to zamknij mordę, jak nie umiesz mi wymienić nawet jednej, kurwa, laski, to zamknij pysk, zamknij ryj, zamknij ryj.
Ty jebany pseudo kurwa raperze pierdolony. Ryj masz kurwa ty pierdolony śmieciu.
Zamknij mordę, zamknij mordę, bo jesteś lamusem, kurwa, który powtarza teksty po, kurwa, innych
Po czym? No po czym kurwa?
i ten farmazonik to wiesz, se komu możesz, kurwa, wciskać. Chuj w dupę, a już to nie gadam, nie chce mi się. Zrobisz loda, połkniesz szklankę.
Nie ma kolegi kurwa, nie ma.
Mają mnie, kurwa mać. Skąd oni wiedzieli, że wyzywam dziewczyny? Nie mogli tego wiedzieć. Ja pierdolę. Do zalotki miałeś iść? No właśnie idę. Właśnie idę do zaloty. Ej, ciekawe skąd to się wzięło w ogóle, żeby wyzywam dziewczyny. Od kogo to się wzięło? Bo to się pamiętam od kogoś... To się nie wzięło przypadkiem od tych właśnie kurwa dziadów starych? Co mówili? A, no, od imperatora to się wzięło, no. I to jest takie powtarzane. No ale jebać to. Tylko widzicie, ludzie co nas nie znają, mnie to wkurwia, bo ludzie co nas nie znają, serio później myślą, że my jakimiś kurwa jesteśmy, że my serio jakieś kurwa dziewczyny wyzywamy i w ogóle, nie? Ci co nas nie znają. No ale jebać to. Jebać to. Dodaj bola? No nie ma bola na razie. Na razie bola nie ma. Na razie jebać. Siema. Dzięki za suba. Zalotka nie chce mnie dodać do live'a. A ja tu też nie widzę potencjalnych oponentów. Niestety, ale jest jak jest. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Jakbyś miał 30 widzów na TikToku, to by oddało. No w sumie możemy tak zrobić. O siema.
O, siema.
Jak tam?
Pozdro.
Pozdro.